Chciałbym Wam pokazać, jak poprawnie wyregulować plecak. Plecaki duże i średnie, niezależnie od modelu i producenta, reguluje się w bardzo podobny sposób. Zaczynamy zawsze od wyregulowania wysokości szelek. W tym wypadku regulacja jest bardzo prosta. Odpinając rzep, przesuwając całe szelki w górę bądź w dół, dopasowujemy je do naszego wzrostu. Cyk. Zarzucam plecak na plecy. Kolejnym krokiem jest zapięcie pasa biodrowego i wyregulowanie taśmami tak, żeby przylegał ciasno do bioder. Na tyle ciasno, żeby można było tu włożyć rękę, a jednocześnie, żeby można było spokojnie oddychać. Kolejnym elementem jest wyregulowanie długości szelek. Robimy to przy pomocy tych troków z jednej i z drugiej strony. Ważne, żeby plecak leżał symetrycznie. Kolejny element regulacji szelek to troki tutaj pod klapą, które naciągamy tak, żeby ciężar plecaka znajdował się bliżej naszych pleców. Ostatni element to pas piersiowy, który stabilizuje plecak tak, żeby nie latał na boki. Jeżeli się podobało, łapka w górę i subskrybujcie nasz kanał.